Maria Mąka, dyrektor Ośrodka Pomocy Społecznej w Krynicy-Zdroju. W dzisiejszym dniu odbywa się Wigilia dla osób starszych i samotnych. Jak co roku ta Wigilia jest przeprowadzana. Szczególnie tutaj jest to Wigilia bardzo ważna dla tych ludzi, którzy sami mieszkają, są samotni, starsi i taki kontakt z innym człowiekiem jest dla niego bardzo ważny. Ta Wigilia została zorganizowana przy współpracy Ośrodka Pomocy Społecznej, Burmistrza Krynicy-Zdroju, jak również dziekana tej parafii, księdza Skotarka. W Wigilii bierze udział sześćdziesiąt dwie osoby, w tym dwadzieścia jeden osób ma zaniesione posiłki do domu.
W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Wybierali się więc wszyscy, aby się dać zapisać, każdy do swego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret, do Judei, do miasta Dawidowego zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z rodu i domu Dawida, żeby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Porodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. Dzisiaj w Betlejem,
Dzisiaj w Betlejem wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas Anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Chrystus
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Kiedy wspominamy pamiątkę wcielenia Twojego Syna dla naszego zbawienia, zajaśniała blaskiem Twej światłości. Przyjmij modlitwę, którą tej świętej nocy z pokorą do Ciebie zanosimy. Obdarz miłością, zgodą i pokojem naszą wspólnotę, nasze rodziny i nas samych. Ciebie prosimy. Wlej nadzieję w serca ludzi ubogich, samotnych i przeżywających jakiekolwiek cierpienia. Ciebie prosimy. I ześlij pokój na udręczoną wojną i przemocą ziemię świętą, miejsce Twego narodzenia i wszystkie inne miejsca na ziemi. Pomóż żyjącym przebaczyć sobie wzajemne urazy i krzywdy. Ciebie prosimy. Przyjmij do swojej chwały naszych zmarłych, szczególnie w tym ostatnim roku od ostatniej naszej Wigilii, a szczególnie tych, którzy są bliscy naszemu sercu. Ciebie prosimy. Módlmy się teraz tak, jak nauczył nas Pan Jezus. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. A błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna, i Ducha Świętego, niech stąpi na te opłatki, na te pokarmy, które będziemy spożywać przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Teraz bardzo prosimy Panią kierownik o słowo życzeń dla nas.
Z okazji tych świąt chciałam życzyć Państwu dużo, dużo zdrowia, wszelkiej pomyślności w życiu osobistym. Przede wszystkim też dużo tych pieniędzy, żebyście Państwo nie musieli być klientami pomocy społecznej. <laughs> I jeszcze nad czym się bardzo zastanawiałam, zaczęłam tak myśleć, ile to już jest lat, kiedy organizujemy tą Wigilię. I proszę sobie wyobrazić, że tą Wigilię, którą ja organizuję, to dzisiaj jest trzydziesta czwarta Wigilia. Czyli w przyszłym roku będziemy mieć trzydzieści pięć lat.
Szanowni Państwo, proszę przyjąć w imieniu burmistrza życzenia wszystkiego najlepszego. Przede wszystkim zdrowia. Zdrowia i jeszcze raz zdrowia. Pieniędzy to tutaj już pani dyrektor życzyła, więc <laughs> pieniądze też są potrzebne, natomiast proszę Państwa, najważniejsze jest zdrowie, najważniejszy jest pokój, najważniejsza jest miłość i proszę przyjąć życzenia, żebyście Państwo w te święta, w tym tak wielkim dniu narodzeniu, narodzenia maleńkiego Jezusa nie byli sami. Żebyście w tym dniu wigilijnym, dniu świątecznym zawsze koło siebie mieli jakąś bratnią duszę. Żebyście się mieli do kogo odezwać, żebyście się mogli, mieli z kim spotkać, żebyście się mieli nawet z kim przywitać. Szanowni Państwo, życzę Wam, żeby te święta były ciepłe, ale również żeby były święta białe. Przydałoby się trochę nam śniegu. No i cóż, Szanowni Państwo, życzę po prostu smacznego.
Każdy dostanie prezent i wyjdzie stąd zadowolony i święta będą udane. Bo święta bez prezentów to nie święta.
Właśnie, otóż to. Każdy oczekuje jakiegoś prezentu.
Ale musimy sprawdzić, czy to jest prawdziwy święty Mikołaj. Zobaczmy, trzyma się ta broda? Oj, trzyma się. Brzuch też słuszny, tak na biskupa, to jednak oryginalny święty Mikołaj.
O, widzisz, Tomek, no to, to będziemy to może...
Ksiądz Andrzej potwierdził świętobliwość świętego Mikołaja, więc żadnych wątpliwości nie ma. Prezenty po prostu są z samego nieba. Mikołaj, podejdź.
Masz, Tomek, też.
Ale ksiądz ma laskę.
No, bierzcie się przyniesie do
<laughs>